Jestem w trakcie produkcji boczków do ramek. Tutaj już część, część tak będzie boczek. Tak będzie boczek. O, tak będzie boczek. On będzie zafrezowany, pocięty. To jest na ramkę langstroth dwie trzecie. Taki boczek. Tutaj, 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 tutaj boczki na langstroth jedna druga. Proszę bardzo, różnica jest. Deski pocięte, musiałem je trochę pociąć, bo mi w grubościówkę nie weszły. Teraz robię na trzydzieści pięć milimetrów. Tnę na takie kawałki i potem, i potem, potem, potem na frezarkę. Pokazywałem to już w zeszłym roku. Dzisiaj będzie taka kompletna relacja z produkcji, włącznie z montażem. Włącznie z montażem. Tak to ma właśnie wyglądać. trzydzieści pięć milimetrów. Maszyna ustawiona. To jest taka deska próbna puszczona. Już dwa razy te deski puszczałem. To były czterdziestki. Dwa razy je puszczałem e, przez grubościówkę. Teraz ten cały zestaw. Dziś nie mogę ostrości złapać. O, jest. Ten cały zestaw idzie po raz ostatni. To będą deski trzydziestopęciomilimetrowe i takie mi są potrzebne na boczki. Oczywiście z tego wszystkiego w tym momencie, w tym sezonie boczki nie powstaną, ale ja jak już mam to wszystko ustawione, to po prostu to puszczam, robię. Czterdziestki nie są mi do niczego innego potrzebne, tylko do tego, że właśnie, żeby je przepuścić na trzydzieści pięć milimetrów. No i tyle na dzisiaj. To są już kawałki do, gotowe do pocięcia pełnowymiarowych boczków, do frezowania na langstroth jedna druga. Tutaj na langstroth dwie trzecie. Zrobiłem tego dokładnie tyle, ile uważam, że tych ramek będzie mi potrzebne. No dzisiaj koniec. O, o tamte deski są te nadmiarowe, prze, przeheblowane. Ja muszę pochować, ogarnąć to wszystko tak, żeby na sobotę stolarnia była znowu do pracy. Pozdrawiam wszystkich, cześć. Cześć, witam w kolejnym dniu. Tu jest sobota. Ja od rana wojuję z boczkami do ramek. Tam już są obrobione boczki i przefrezowane boczki na langstroth dwie trzecie. Tutaj jest na langstroth jedna druga. Frez wygląda w ten sposób. Po pięć milimetrów z każdej strony. Tutaj do góry będzie przybita listewka, do dołu będzie przybita listewka, a dół będzie jeszcze zafrezowany tak ładnie na Hoffmana. Próbowałem to przymierzyć do swojej e, grubościówki, heblarki, ale no niestety tutaj nie ma takiej możliwości, żeby puścić to o tak na raz na heblarce i, i zdjąć tutaj ten, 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 ten frez w ten sposób. Za, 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 mała, za mały uskok jest na, na grubościówce, na heblarce. Nie weźmie po prostu tyle, co trzeba, więc ja to będę musiał robić tak jak w zeszłym roku. Jest filmik na kanale. Nie będę się tu rozwodził dłużej, pokażę efekt. To, o to, co jest obrobione, będę ciął na, na pile na centymetrowe boczki, później obrabiał, nawiercał na otwory i to już będzie, to już będzie zasadniczo produkcja boczków zrobiona, później montaż ramek i ramki gotowe do korpusów.
To, co teraz widzimy, to już tak bardziej przypomina boczek. To jest cały czas ten rozmiar dwie trzecie langstroth. Ja teraz pokażę, niby wszyscy wszystko wiedzą, ale w zeszłym roku koledzy bardzo słusznie zwrócili mi uwagę na to, że bardzo nonszalancko obchodzę się z tymi maszynami stolarskimi. Ja sobie sprawę przemyślałem i rzeczywiście no, zarówno i docięcie tego wszystkiego na wymiar trzydzieści pięć milimetrów, jak i późniejsze moje zabiegi, no, takie były, że, że skóra cierpła, jak się na to patrzy. No, no w tej chwili tak, okulary na oczach to musi być, rękawy pod, podwinięte to musi być. I jeszcze przy docinaniu takich małych elementów na pile stołowej, gdzie przylgnia jest bardzo blisko, parę spraw bardzo ważnych, które pokażę. Zwróćcie uwagę, jak będę ciął boczki, na ruch wypychający element docięty. To jest bardzo ważne w momencie, kiedy krótki element zostaje tutaj, o, w tym, w tej przestrzeni pomiędzy piłą a przylgnią, bardzo łatwo jest o wystrzał w tą stronę. Jeżeli stoimy z boku, nic się nie dzieje. Jeżeli staniemy troszeczkę tak, możemy oberwać w głowę, w oko elementem drewnianym, który leci z bardzo dużym impetem. To jest bardzo ważne, żeby każdy docięty element wypychać. Można to powtarzać dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, sto razy. E, Przy takich pracach, przy takim sprzęcie jak ten, no pytacie też o sprzęt, e, którego używam. To nie jest jakaś rewelacja, te, te maszyny nie są nie wiadomo jak precyzyjne, te frezy nie, nie są nie wiadomo jak wybitnie precyzyjnie zrobione, ale generalnie da się to robić, da się robić te boczki, acz trzeba bardzo, ale to bardzo uważać na bezpieczeństwo. No i tak, boczki są już pocięte tutaj w tym daszku i w pudełku to są boczki na dwie trzecie. Tutaj w tym pudle, duże pudło po odkurzaczu, boczki na jedna druga. Teraz się biorę za frezowanie. Frezowanie, potem nawiercanie i można będzie montować.
No i tak boczek po boczku. Trochę to potrwa, ale taki sprzęt jaki jest, taki jest. Tym co mam i tak wydaje mi się, że nie jest źle. Tym co mam sobie radzę. Takich boczków na jedną drugą robię pudło. Później jeszcze to, co pokazywałem na dwie trzecie. I pewnie to dzień zleci na tym. Także dalsze części nastąpią później. Ja do nawiercania tych boczków nie, nie mam tutaj żadnego systemu wiertarek, ani jakichś innych cudów, co tu nieraz niektórzy koledzy pokazują. Ja sobie zrobiłem takie proste prawidło, tak żeby nie nawiercać po jednym, tylko po, po kilka boczków. Generalnie tutaj wchodzi trzy boczki, trzy nawiercam wiertło dwa i pół milimetra. Robię to tak, że biorę trzy boczki, wkładam wzór i od tego jednego wzoru i tak wstaje taki kompletny boczek nawiercony. Akurat te, te boczki na, na dwie trzecie nawiercam w trzech miejscach, na jedną drugą wystarczy dwa miejsca. Spróbowałem w zeszłym sezonie na, na dwa druty, ale to tam trochę za duża przestrzeń jest i nieraz ta węza się faluje, wolę zrobić trzy i powinno być dobrze. Także boczki są gotowe i następne wejście to będzie już ze zbijania z montażu. No i tak, jest kolejny dzień, tutaj te boczki dwie trzecie langstroth, to jest to wszystko, co wczoraj wykonałem, nafrezowałem, nawierciłem. Tutaj boczki jedna druga langstroth nawiercone, tu jeszcze do nawiercenia, więc trochę roboty jeszcze jest, no ale generalnie można zaprezentować sposób, w jaki montuję ramki. To tak na potrzeby filmu dzisiaj już zaczynam to robić. Generalnie te prace to sobie zostawiam na takie jakieś spokojniejsze popołudnia, gdzie jest tam godzina czy dwie, to wtedy staję z doskoku, zbijam. Tempo składania ramek w ten sposób, jaki zaprezentuję, to jest około osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu ramek na godzinę, więc można naprawdę dużo zrobić właśnie w ten sposób z doskoku, nie rozbijając sobie jakieś tam dni na takie, takie drobne prace. Co chcę zaprezentować? No to to, co tutaj widzicie, to jest prawidło, które sobie zmontowałem dokładnie na wymiar dwie trzecie langstroth. Wysokość tego prawidła Oto wysokość to jest wysokość akurat, akurat tak wysoka jak wysokość dociętego boczka. Szerokość po zewnątrz, szerokość po zewnątrz to jest wymiar górnej beleczki, a szerokość wewnątrz to jest wymiar dolnej beleczki. Tak to mniej więcej jest przygotowane i zaraz zaprezentuję, jak zbijam sobie te swoje ramki. No tak, mam przygotowane wszystko, co jest niezbędne do przeprowadzenia sprawnego pokazu, no ale no fakty są takie, że no miałem bardzo długą przerwę w wykonywaniu tych ramek, więc to wcale nie musi iść tak sprawnie i płynnie, to trzeba ze dwa trzy dni poprodukować, troszkę tych serii dziesiątek przypuścić, żeby, żeby to wszystko szło sprawnie i płynnie. Więc proszę, miejcie, miejcie nade mną wyrozumiałość. No w każdym razie mam przygotowanych tak dwadzieścia boczków. Te dwadzieścia boczków układam przy każdym z boków, przy każdym z boków tego prawidła. Wkładam je na razie tak w sposób taki może trochę niedbały, ale one się zaraz tutaj ułożą. Prawidło jest przygotowane na boczki, na dziesięć boczków trzydziestopieńciomilimetrowych, hoffmanowskich, więc tyle tutaj umieszczam, dociskam. sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. To samo z tej strony. Jeden boczek za dużo. Żeby to wszystko teraz, żeby to wszystko teraz w miarę stabilnie było i w miarę stabilnie stało, to trzeba to docisnąć. Zwykłe proste listewki, dociągnięte. O, i jest dociśnięte, w miarę stabilnie te boczki stoją, e, równolegle jeden do drugiego e, i można zaczynać montaż. Górne beleczki w pierwszej kolejności układamy tak, żeby ładnie, równo przylegały do boczków, jedna po drugiej.
Tak, dla pewności, żeby się tutaj nam nic nie ruszyło, można sobie położyć kawałek deski. Ona ładnie przytrzymuje. Bierzemy pistolet pneumatyczny i lecimy boczek po boczku. Górę mamy. Obrót. Układamy dół. Ważne jest, żeby bardzo precyzyjnie przy takim prawidle dociąć dolne beleczki. Ma to takie znaczenie, że musimy te beleczki, musimy te ramki z tym wybić właśnie o tak dołem, wyjąć tak w ten sposób dołem do góry. I jeżeli tutaj wymiar nam nie będzie grał i dolna beleczka będzie wystawała tutaj na, na tą deskę, to po prostu tego nie wyjmiemy, albo będziemy musieli to wybijać, e, niszcząc i, i gnąc te ramki, no co, co jest bez sensu. Trzeba tutaj przypilnować. Wymiar dolny to jest wymiar ramki, czyli czterysta czterdzieści osiem milimetrów. Wymiar tego to też jest czterysta czterdzieści osiem milimetrów, więc można nawet się pokusić o to, żeby milimetr y, krótsze te beleczki zrobić na czterysta czterdzieści siedem i, i wtedy je spokojnie wyjmiemy bez, y, bez większego bólu i bez niszczenia zrobionego wcześniej sprzętu. Tak jest. Jeden uciekł, ale to się poprawi. Ja wcześniej pracowałem na prawidłach. Aha. Co się stało? Pracowałem na prawidłach, ale zbijałem te ramki młotkiem i gwoździkami. To szło o wiele dłużej, a tym to idzie po prostu błyskawicznie. No i teraz jak już, jak już to wszystko jest zbite, to to, co musimy zrobić, to po odbijać te zabezpieczające listewki. Jedna, Druga. Listewki są w środku. Proszę bardzo. Ramki sobie wychodzą spokojnie. Można wyjąć jedną, drugą. Tutaj tą też można wyjąć. I w ten sposób, w ten sposób, proszę bardzo, powstaje ramka dwie trzecie langstroth zbita. dziesięć takich ramek. Tutaj, tutaj się coś nie udało, a nie wszystko się musi udać. E, można, e, można to sobie spokojnie przybić młoteczkiem za chwilę i poprawić, ale generalnie praca na tym prawidle idzie o wiele szybciej. Więc tak wygląda produkcja ramek na mojej pasiece. Jeszcze tylko e, pokażę. Ramka dwie trzecie langstroth nawiercana w pozycji poziomej. Nie tak, tylko tak. Z tego względu, że jak naciągamy druty, to przy tej szerokości może się robić coś takiego. To na to trzeba zwrócić uwagę, nawet jak zamawiacie ramki o innych takich nietypowych wymiarach, to trzeba powiedzieć producentom, że ramki muszą być nawiercane, te szerokie ramki muszą być nawiercane poziomo. To wszystko. Ja oczywiście tak to poprawiam, to sobie wyciągam. Te ramki wychodzą stąd bez większego problemu, więc to już dalsza praca to tak wyjmuję, pakuję nowe, no, nowy zestaw i jadę. Jak się rozkręcę, osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu ramek na godzinę jestem w stanie zrobić. Pozdrawiam gorąco. Mam nadzieję, że film się przyda. Jeżeli film się podobał, proszę o łapkę w górę. Jeżeli chcecie być na bieżąco z tym, co się u mnie na pasiece dzieje, na pasiece, na stolarni, subskrybujcie kanał. Pozdrawiam gorąco, trzymajcie się, cześć!